My sarcastic little apprentice. Get up!
Sano y salvo. Nunca podré agradecer lo suficiente.
Buy me a whiskey later, and we'll call things about even.
Tanio się cenisz, Landon. Za łyskacza tylko? Dobra, Fame poszedł w górę. Honor o stówę, a ja jakaś orkę? No nic nie dostałem, no. Ale nowe bronie jakieś są. Piszą mi tutaj. Tutaj nie ma sklepu z bronią. Będę musiał do innego miasta wyruszyć. Meksyk to takie ciekawe miejsce, bo tutaj większość to są takich małych miasteczek. Tu jest klasztor chyba, jak się nie mylę. Tu jest jakieś obozowisko wojskowe, tu jest fort. Tutaj to cholera wie co to jest, ale pewno jakieś tam straszne rzeczy. O, mam misję. I know you. O! Ten tajemniczy pan, który mnie znał wcześniej. Zlecił mi chyba przejazd do znajomego, żeby go zniechęcić do uprawiania taniego, nie, znaczy prostego seksu. Dobra, ta mieścina, nie ma tutaj widać sklepu, będę się musiał udać do innej. Ta mieścina ma sklep, tylko że jest chyba w tej chwili zamknięty, albo go na mapie jeszcze nie odkryłem. Dlatego go nie ma. Muszę sobie jakieś miejsce do spania kupić, przynajmniej tutaj. Coś mi się wydaje, że jak będę chciał to miejsce do spania, to wejdę w misję. Nie ma innego przejścia. Nie, no bez... O nie, mogę chyba. Oby. Nie, nie mogę, nie lećcie sobie w chuja. Muszę tą misję wypełnić, dobra. Trudno. Strzelę sobie drina przed misją. A co mi tam tam? Trzeba się rozluźnić.
Bienvenido a la cantina Casa Nueva.
Panie, nie pierdol mi tu po meksykańsku, tylko nalewaj.
Guess I'm turning into a rum.
Landon Ricketts es el salvador de este pueblo.
Dobry drin nie jest zły. Dawaj mi tu łyskacza. Holop. Pierwsza dawka. Przekręciło ryj, dobry, dobrze jest. Dawaj drugiego.
I need another.
Bueno, aquí tiene su orden.
Holop. Pokrzywiło. Ale dobry, dobry jestem, bo bez łopity walę.
Another.
Su orden como pidió.
Dobra, 3 starczy, żeby prosto jeszcze w miarę chodzić. Ach. Ostry towar. Dobra, odchodzimy od tego baru.
Why, thank you.
Oj, to po trzech się już jednak średnio trzyma. Nie, jeszcze prosto chodzi. Landon Ricketts znowu w siodle.
Muy interesante.
O.
Gracias, amigos. Mr. Marston, how the devil are you?
I'm fine. How are you, Mr. Ricketts?
I'm good. I'm glad you're here because these men were just telling me about Mr. Escuela.
Javier Escuela?
Emilio, let me ask you something. Is nombre is Javier Senor Escuela? Is Javier to see?
No sé, señor.
<clears throat> He doesn't know.
I got that bit. Ask him, was he about 5'8"? Mustache? Did he have an American in tow? A big American?
Emilio, estaba con Grande Americano?
Yo no sé.
No.
Again, I got that.
But they do have his sister. Emilio's, I mean. She's a fine young woman, a teacher, a human being, not the clothed vermin so many people seem to have turned into.
Tell him I'm sorry.
When a man's family is involved, you need a little more enthusiasm than mere apologies.
I have enough worries, sir. This man's problems pain me, but they're not quite my own.
Those who sit on the fence make a choice, in their own way. Don't you think, Mr. Marston?
Of course. And what about you, Ricketts? A man living in the past? A man who ran away from home? What choice did you make?
I'll tell you what choice I made. I'm a fighter, sir, and I'll fight to the end.
Kurde, z samych najlepszych ludzi to ja spotykam z dużymi wąsami.
I think we should get going.
Coś w tym jest. Farmer, porządny chłop, duże wąsy. Landon też rewolwerowiec. Uczciwy facet, dobry człowiek, też porządne wąsy.
I'm going to take the train.
Kurde.
You can come with me or ride ahead to El Matadero.
Z dobrym wąsem to widać, że mogę ufać tej grze ludziom.
Uno debe guardar a sus hermanas cuando Allende está cerca.
Howdy there.
Ruszamy chyba na odbicie siostry Emilio, która została porwana.
I've been hearing some things about you, John Marston.
Really?
That perhaps you're more in need of my help than I thought.
Is that so?
That some recent encounters with this Bill Williamson fella haven't gone exactly in your favor.
Funny how everyone seems to know my business, but nothing about the men I'm looking for.
It isn't easy getting the locals to talk.
Wsiadamy do pociągu. Musimy chyba się teraz przewieźć do innego miasta i tam dopiero dorwać tych bandytów, którzy są bardzo źli.
It's the only way to travel, so they keep telling me. We'll get off at Casa Madrugada and ride from there.
Dobra, mogę się kimnąć, bo widać, że nie za bardzo są rozmowni Landon z Johnem.
Don't worry about me. I'm too old for sleep. I'll wake you when we get there.
Kurczę, muszę się trochę rozsiąść, bo aż mnie nogi bolą. O Jezu. Jestem wykończony normalnie. Możecie mi wierzyć albo nie, ale jest druga w nocy. A jeszcze jestem dodatkowo zmęczony, bo tak jak wspominałem ostatnio, u mnie w domu remont trwa. Remont. <laughs> Zaczyna mi się język plątać, już późno jest. Senny się robię powoli.
There should be some horses for us across the way.
O, mój koń się przeniósł tutaj, no fajnie. Remont mam w domku i niestety za bardzo tak nie ma ani czasu na nagrywanie, ani... No staram się znaleźć jakiś czas. I jestem jeszcze zmęczony dodatkowo.
Come on, first stop, El Matadero. We need to find a man called Carlos. I was told he could help us. We'll ask around when we get there, but we don't want to draw attention. See if you can keep your gun holstered for once.
You're the hero around here, Mr. Ricketts, not me. What does the army want with this Luisa girl anyway?
She's a rebel, and apparently close to their leader, Reyes. She's a pretty young thing. That's normally reason enough for Allende.
So I've heard.
She's a good woman, a teacher. If they lay a finger on her, I swear I'll feed those bastards their balls.
Odetnij mi jajca. No tak jak ja bym zrobił większości moich przeciwników w tej grze.
Here we are. Looks kind of sleepy, don't it? Whoa there.
All right, let's find this Carlos guy.
Poczekaj, ja będę bardziej miły. Zobacz, tak się robi w cywilizowanym kraju. Musisz sobie tego hamulca ręcznego zaciągnąć na konia.
Carlos.
Sí.
We're here for Luisa. She's still being held up in the caves?
Yes. She's still up there. Who's the cowboy?
We're here to help.
Muy bien. I can distract the guards. You and the gringo can get inside.
Let's do it.
Dlaczego gra mi mięso pokazywała?
I will do the talking, señor. The rest I will eat.
To będzie moja nagroda? <laughs>
If you're ready for this.
No z chęcią mogę wziąć tam trochę karkóweczki, takich innych rzeczy. Dlaczego nie możemy się pośpieszyć, tylko idziemy tak jak poważni ludzie? Dobra, zmiana trochę nastroju.
¡Carajo!
<laughs> A już myślałem, że gość spadł na dół. Ale by było fajnie.
Hey, stay away from me.
Facet, pośpiesz się, no. Nie możesz chociaż kawałek pobiec. O rany, będę się patrzył, jak facet idzie sobie powoli na dół. I wcale cię, Landon, nie widzę za tym kamieniem. <laughs> Wcale, a wcale, no, że tam ktoś kuca. Ludzie, ale kurde, trzeba być debilem, żeby go nie zobaczyć.
Hey, hola. ¿Qué tal?
¿Qué quieres? ¡No puedes estar aquí!
Hace calor hoy. Bien bochornoso, ¿verdad?
No lo voy a decir otra vez.
Landon! Halo, nie chcę nic mówić, ale ci dupa wystaje zza kamienia.
Oye, soy toro, Carlos. Pues trabajo en el matadero.
No me importa quién eres.
Już ja jestem prędzej schowany.
Esta es una zona militar prohibida. Vete a casa.
Me gustan sus botas. Muy bonitas. Mi hermana tiene las mismas.
Pinche campesino de mierda. Te voy a colgar al lado de tus cerdos.
Váyanse al infierno, traidores.
Well, I say we've waited long enough.
Udało się chyba, dywersja zadziałała. A, trzeba wyjąć guna.
Follow me, we'll shoot our way in there.
Kurde, pierdziele, tu jest ciasno. Dwururka leci w ruch tam. Będę rewolwerem strzelał.
¡Te voy a matar!
Kurde, Landon chciał postrzelać.
You're not covering me! What the hell's happening?
O kurde.
Prepare to die, amigo!
Jest tu trochę ludu.
Nearly there.
Aha, aha.
Oh, no, you don't.
Jeszcze nie wiem, czy rewolwer nie będzie lepszy.
There he is. If you've laid a finger on her,
Uuu! Zasięg ma lepszy, to plus.
drop that bastard, Marston.
My God, you sure are a pathetic bunch of freaks!
No ten gość cały czas strzelał i nikogo nie trafił?
Come on, stay with me.
O Jezu, jakie on musi mieć żałosne życie.
Don't give him any room.
Prowadź, Landon, zabijaj ich wszystkich, zabijaj. Pokaż, co potrafisz. To są beczki. Nie?
Keep at him, Marston.
Myślałem. O, gościu.
Follow me.
I've given you enough chances to walk away.
Dobra, ostatniego dodaję. Chcę dodaję ostatniego. Ostatni dwóch. Głowa? Głowa. Open!
Like we might need a little dynamite to get it open. Keep watch while I get it ready.
Aha. Dobra, Dead Eye. Głowa. Głowa. To jest dobre. Ten Dead Eye trzeciego poziomu jest normalnie totalnie zajebisty. Głowa. Prawie głowa. Nikt się nie przedrze.
You're dead! Muertos!
All right, get back behind that table.
Tylko pamiętaj, nie stój przy drzwiach, bo ci się coś stanie.
Stand back, damn it! Here goes.
A mogłeś powiedzieć, żeby tam żadna osoba przy drzwiach też po drugiej stronie nie stała? Bo drzwi by kogoś uderzyły w głowę przy wybuchu. Ale nie, nic nie powiedziałeś. Pewno ta piękna mamasita już pewno nie żyje. O!
Come on, boy.
Chyba jednak żyje.
Poor girl's barely alive. Let's get the hell out of here before any more of them show up.
Już, już. Będę cię osłaniał. O fuck. Idą tu. Panie... O, pan shotgun. Jezu, ile ty przeżyłeś tych strzał?
Maybe you'll get one of them posthumus back.
Ja pierniczę, Robocop istny.
Skillfully done, sir. I taught you well.
¡Imbécil! ¡Estas balas lo dejarán inválido! ¡Toma, imbécil!
Gdzie ty się chowasz? Za skałą?
Te voy a demostrar mi puntería, pendejo.
Tu siedzi gdzieś, za tą. O jest, wystaje ci głowa. Tobie też.
Observa mi puntería, pendejo. Es perfecto.
No, jeśli głowy nie wystają, bo zdradza swoją pozycję.
¡Muere!
Jeszcze zdążę przeładować.
Horses, come on.
Ha, nie zabijesz mnie.
This is our chance.
Za słabi jesteście po prostu, chłopaki. Albo gra jest za łatwa. No, czekam na ciebie, Ricketts. Ja sobie wsiądę na konia. To w ogóle mój koń jest?
Looks like Carlos left us some horses.
To nie mój, sorry.
Come on.
Tam jest mój. O, zanim mój koń przybędzie, to się trochę zejdzie. Już biegnie, biegnie. Nie ruszaj się, Landon. Ja czekam na swojego konia.
Let's go!
Dobra, chłopcze, ruszamy.
Let's go before any more of them show up.
Dead Eye, Bukap.
God, more of them bastards.
Tam są, kurczę, nie wiedziałem, że oni już na górze nas się ustawili. Jeden jest nade mną. Ale się prawie nie... O, jest, tutaj, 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 na drodze. Dostał, ale żyje. Już nie.